O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Rozdział dwudziesty siódmy. O prawdziwej przyjaźni. Sługa. Wierny przyjaciel skarb jest drogi, którzy się boją Pana, znajdą go. Niebo dało ci, o Maryjo, znaleźć ten skarb w Elżbiecie i wzajemnie obdarowało nim Elżbietę, dając jej ciebie za przyjaciółkę. Obie ukazujecie nam wzór najdoskonalszej przyjaźni, przyjaźni świętej i oczyszczonej ze wszystkiego, co zwykło kazić przyjaźnie ludzkie. Szczęśliwa jednostajność zdań, ale zdań pobożnych, zjednoczyła was ścisłym węzłem. Łaska i cnota to jest to, co szanowałaś w Elżbiecie i co ona wzajemnie ceniła w tobie. Prowadziłyście ze sobą częste rozmowy. Poufale zwierzałyście się sobie wzajemnie. Jedna drugiej dawała rady i uprzedzałyście siebie usługami. Ale wszystkie oświadczenia przyjaźni sprowadzały się do jednego celu – chwały Bożej. Elżbieta musiała to dobrze zmiarkować, że jej serce od czasu złączenia się z sercem Maryi jeszcze gorętszą chęcią unosiło się do Boga niżeli wcześniej. I ty, Panno Święta, będąc w domu twej krewnej, tyle postępu uczyniłaś w świątobliwości, jak gdybyś pozostała w twej nazarytańskiej samotności. Uradowane z waszego zjednoczenia rozłączyłyście się potem, nie przestając siebie miłować. Cnota łącząca dwa serca nie może podlegać niestateczności.